Siemaneczko widzowie, to jest z wcześniejszego filmiku, który mi nie wyszedł, no bo mikrofon był wyciszony, ale tak. Będzie nowa seria HOWANEGO w Roblox. Sorry za mój głos, ale jestem trochę chory. <coughs> HOWANEGO w Roblox. Będą różne mapki i tak. Mam, zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, no bo nie mam na razie internetu, sorki. Ale jutro albo jeszcze dzisiaj nagramy film z HOWANEGO w Roblox. Więc tak. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobać. Jak y, chcecie, no to napiszcie w komentarzu tak. A jak nie chcecie, to nie. Y, bo ja bym napisał tak. Bo to jest dosyć fajne. Mi to się spodobało. Bo w ogóle tu fajnie się w to gra. A jak nie chcecie, no to nie musicie w ogóle pisać, jak nie chcecie, bo mi no to to nie wiem jakby, nie wiem. Mi to, mnie to nie obchodzi, ale kto chce, no to niech pisze tak lub nie, jak ktoś nie chce. A ja bym wybrał tak. <laughs> Bo tak zawsze wygrywa. Tak to jest dobro, a nie to jest zło. Więc tak. Mam nadzieję, że każdy napisze, napisze tak, bo mi y, po prostu, po prostu będzie milej. Milej, milej. Więc Wie, więc, więc tak, mam nadzieję, że filmik wam się, się podoba, się podobał, podob, podoba, podobał. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Więc tak, jeśli chcecie, możecie to zrobić, a jak nie, jak napiszecie. Tak, to mi będzie miło. Więc tak, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie kciuka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i piszcie, czy chcecie tę serię, czy nie. Pod tym filmem napiszcie w komentarzach tak lub nie. I tak. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i pa, pa, pa widzowie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Sup, sup, tu, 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 tu. Sup, sup, tu, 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 tu. Zostaw suba, proszę cię. A jak nie, no to nie. Ale zostaw suba, bo ja bardzo lubię cię. Sub, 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 sub. Chciałbym mieć tyle subów, ile kółek na rysunku. Bardzo proszę cię, widzu. Sub, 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 sub. Sub, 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 sub. Sub, sub, sub. Sub, sub, sub. Sub, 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 sub. A sub, big, sub, big, sub. Sub, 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 sub. Sub.